Myślę, że naszą siłą i chyba siłą każdej Caritas w Polsce to są parafialne zespoły Caritas, to są wolontariusze, to są ludzie, którzy lokalnie znają potrzeby tych, z którymi mieszkają na co dzień w swoich lokalnych społecznościach i widzą, że sąsiad potrzebuje, sąsiadka potrzebuje, tutaj brakuje na przykład opału, tutaj brakuje żywności, tutaj dziecko idzie do szkoły, potrzebuje na przykład wyprawkę. Więc tak naprawdę przy okazji tej współpracy i księży proboszczów, i parafialnych zespołów Caritas mamy zwrotne sygnały. Pewne jakby pomocowe sprawy mogą załatwić lokalnie parafialne zespoły, natomiast czasami to są też jakby sytuacje, które przekraczają ich możliwości, szczególnie finansowe. I tutaj najczęściej zwracają się o pomoc do Caritas diecezji zielonogórsko-gorzowskiej i wtedy staramy się te środki szukać, albo właśnie poprzez dotacje, w których też mamy jakąś możliwość przekazywania tych środków do tych parafialnych zespołów, bądź też zakładamy subkonta dla tych osób, które później sobie szukają też, czy proszą też innych o to, żeby 1% oddano właśnie z przekazaniem, z dopiskiem na tą konkretną osobę. Bądź też z 1%, który jakby jest, no nie jakby, ale jest oddany na działania statutowe Caritas i w tym momencie to jest ta kwota 168 tysięcy i z tego możemy, mówiąc tak <laughs> kolokwialnie, rozparcelować na diecezję. To jest niby duża suma 168 tysięcy, natomiast jak podzielimy to na te wszystkie miejsca, na działania, które są, wymagają potrzeby, to to jest tak naprawdę bardzo malutka kwota. Natomiast ja się cieszę z tego, że cały czas jest taka właśnie wrażliwość ludzi, którzy chcą pomagać, którzy się włączają w naszą działalność. Nie robią tego może pod szyldem codziennie, natomiast przy okazji różnych działań, różnych propozycji, które jakby też życie przynosi, bo chociażby teraz Chorwacja, trzęsienie ziemi i tak dalej, to wiedzą, że dając tą przysłowiową złotówkę do Caritas, ona tam właśnie też trafi, gdzie ta największa potrzeba jest. I też po to między innymi robimy to rozliczenie 1% takie bardzo, bardzo szczegółowe, po przecinkach, żeby Państwo, którzy oddajecie 1% podatku dochodowego właśnie na działania Caritas, żeby wiedzieli, gdzie ich pieniążki są później deponowane.